Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.
Witam Was cieplutko, dopiero wróciłam po pracy, słuchajcie. I dostałam przesyłkę. Mm, zostawili u sąsiadki, bo nie zmieściłaby się mm, w skrzynce, bo to było jeszcze w pudełku. Słuchajcie, zamówiłam sobie pierwszy raz taką biżuterię i są to kolczyki. I chcę je z Wami otworzyć, chcę otworzyć, póki jest jeszcze jasno, dlatego, mm, dlatego zrobię to po prostu teraz. Otworzymy sobie, a później przyjdę do Was, wiecie, później z późniejszymi rzeczami. A muszę ją otworzyć, bo już się nie mogę dosłownie doczekać, mm, co tam jest w środku. Jeżeli gdzieś jestem brudna, to wybaczcie, ale jestem po pracy, jeszcze się nie zdążyłam przebrać, zaraz się będę przebierać, rozbierać, ale muszę to najpierw z Wami otworzyć. Słuchajcie, to było jeszcze w pudełku, tam wiecie, cło i tak dalej, i tak dalej. Szło to do mnie, słuchajcie, chyba z trzy tygodnie. Strasznie długo, ale podejrzewam, że tak długo e, właśnie no, przez tego wirusa głównie. I Pretty Things Inside. Słuchajcie, o, tutaj naklejeczka. Zamówiłam sobie pierwszą w moim życiu biżuterię Tiffany. I wyciągnijmy to. I tutaj mamy tak, torebeczkę prezentową. E, Silver Polishing Cloth, także taka ściereczka do mm, czyszczenia srebra. Super, bo nie mam czegoś takiego. Także będę miała. O, tutaj mamy taką ściereczkę, ale nie to jest ważne. <laughs> Ważna jest biżuteria, słuchajcie, w przepięknym pudełeczku. Się trochę przybliżę do Was, bo nie wiem też jak duże to jest. Wydaje mi się, że to jest ten rozmiar e, kolczyków small. Taki chciałam, ale nie jestem już teraz pewna, czy na pewno dobrze zamówiłam. Z kokardeczką. Także rozpakowuję. I e, pudełeczko i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Mm, Care of Sterling Silver, tutaj jak dbać o srebro. Mamy instrukcję. No i mamy oczywiście naszego bohatera. Właśnie ten z woreczku, ja zapomniałam, że to jest w woreczkach. Wydawało mi się, że to będzie tak, wiecie, już widać w pudełeczku, ale nie będzie tak widać, więc zaraz Wam ładnie pokażę. Mamy woreczek. Ja, ja, ja. To są kolczyki, słuchajcie, które na pewno znacie, na pewno je widzieliście sto razy na internecie i, i w różnych miejscach i na pewno je znacie po prostu. Matko, piękny, piękny, już jednego mam i drugi. Okej, no chodź drugi, chodź, nie bój się. A, bo to są takie kieszonki, tak? Czy co tu jest w tym woreczku? Tak, są dwie, róż-, dwie, jest przegródka i one były podzielone, jeden w jednej, drugi w drugiej, żeby się, wiecie, nie porysowały. Jeju, no cudeńka, ale to nie jest chyba... Mm, Tutaj mam metkę jeden. To nie jest chyba małe. To nie są chyba te małe. Kurczę, to są chyba te duże. Chociaż te małe na zdjęciach też wyglądają no dosyć spore. I teraz tak, nie wiem, czy to przybliżę. Nie patrzymy na moje paznokcie, bo jestem po pracy. Po czterech dniach pracy. <laughs> Dobra, uwaga. Jak wam to pokazać? O tak. To są, słuchajcie, te takie standardowe, chyba najbardziej klasyczne kolczyki Tiffany z właśnie z tym serduszka z napisem srebrne. O, teraz wydaje mi się, że będzie widać. Ja, no prześliczne są. Please return to Tiffany, New York. dziewięćset dwadzieścia pięć. No, mega śliczne. Wiecie, że ja uwielbiam takie mm, biżuterię taką bardzo prostą. Ja nie lubię, mm, wiecie, żeby tam wisiało, wiszącej to już w ogóle, ale właśnie żeby wisiało, czy, czy nie wiadomo co tam się działo. A te są właśnie takie proste, ale one, wiecie, nie zawsze je będzie widać, zależy jak światło padnie też. No, jedyne biżuteria, kolczyki jakie noszę, to są te z Swarovski od Łukasza, które dostałam na święta, a teraz będę miała te zamienne. I mam jeszcze te takie malutkie niebieskie, które sobie kupiłam, co też wam kiedyś pokazywałam. I ja już wypalcowałam, kurczę, no one będą ciężkie do utrzymania, bo będą się palcowały. Dobra, pokażę wam z bliska i zaraz sobie nałożę. Bardzo ciężko jest złapać w tej kamerze fokus na takie y, drobne właśnie rzeczy jak biżuteria. Ale o, no, stół brudny też. No, ale o, to są o te.
Feeling alone.
No muszę wam powiedzieć, że one są dość spore. E, przynajmniej jak na moje uszy. No ja mam uszy tutaj, ten płatek raczej małe. Nie, nie mam, wiecie, jakiegoś wielkiego tego płatka. Uszy zaczerwienione, bo jak zmieniam kolczyki zawsze przez jakieś pięć minut mam zaczerwienione uszy. Nie wiem dlaczego. I wyglądają one o tak. Jejku, będę musiała się przyzwyczaić na pewno, bo naprawdę nie jestem przyzwyczajona do takich dużych. Widzieliście, jakie tamte te Swarovski, one są malutkie, ale one za to tak się błyszczą, że po prostu, wiecie, okulary przeciwsłoneczne najlepiej do nich mieć na słońcu. Wszyscy się patrzą. <laughs> No a, a te są, te są już, widzicie, zdecydowanie większe. Ale da, wciąż są, no, są śliczne, są takie, mimo że są większe, to są moim zdaniem delikatne i widzicie, nie zawsze je widać. Teraz na przykład, o, widać, mm, zależy jak światło padnie. Zależy jak światło padnie, po prostu teraz na przykład go nie widać, tak? A wiecie, o jak tam przechylę głową, no to, no to wiadomo, odbija się, bo to jest jak lusterko. No ja... Nie no, piękne są, podobają mi się bardzo, podobają mi się bardzo, tylko naprawdę myślałam, że one będą mniejsze. Myślałam poważnie, że będą mniejsze. No są takie dość spore, bo ja nie wiem, który ja rozmiar zamówiłam, słuchajcie, po prostu dwa rozmiary tych serduszek, właśnie small albo yy, te duże, takie normalne. I ja chyba zamówiłam te duże normalne, tak mi się wydaje teraz, jak tak patrzę.
Dobra, także mam nowe kolczyki, to będzie teraz moja pewnie stała biżuteria. Wzięłam sobie kąpiel, także jestem już po kąpieli. Słuchajcie, się przebrałam, w zasadzie to rozebrałam, bo jestem taka rozgrzana, że masakra, więc jeżeli jestem czerwona, jakaś rozmazana czy cokolwiek, to po prostu jestem masakrycznie mi gorąco. <laughs> Jestem okropnie rozgrzana. Przyzwyczajam się, słuchajcie, do kolczyków. No i zobaczcie, tak oto ich nie widać. O, dopiero jak gdzieś tam światło. Bardzo mi się podobają. O, bardzo się też ściemniło. <laughs> Także tak, otwórzmy sobie kalendarze. E, Ferrero, dzisiaj jest trzynastka. Mm-hmm, mm-hmm, nie widzę. Tu jest trzynastka. Pani z prezentami. Zobaczmy, co dzisiaj. Dwa razy pod rząd były czarne. Dzisiaj jest zwy... O, odpadło mi prawie. E, dzisiaj jest zwykłe Ferrero. Oj, czemu? Urwało się. O, nie, jeszcze wisi na skraju. Dobra, to niech tak zostanie. E, to, to i... Jezu, rozczochrana, w ogóle ja nie przygotowana. I dzisiaj trzynastka. Więc słuchajcie, musimy opróżnić całą tą górę, bo trzynastka już jest w drugim pięterku. E, Powyciągam to sobie i układam tutaj obok, e, słuchajcie, tak jak to jest, bo boję się, że potem się okaże, że mi nie wszystkie pudełeczka wejdą. Okej, tu było tu u góry. Piątka, nie widzę, słuchajcie, trzynastki. O, widzę. <laughs> Ukazała się. Dobra, mamy drugie pięterko, tutaj jest takie podwójne. Drugie pięterko i trzynastkę mamy tu. Ale szesnastka jest piękna. Duża i zobacz, oj, nie chcę, żeby mi wypadło, ale duża i zobaczcie, jakie piękne opakowanie. No, śliczne. O, otwiera się, wypada. O nie, o nie, o nie. Dobra, nie, nie, udało się. <laughs> Dzisiaj trzynastka. Trzynastka. Duża, ciężka. Zobacz. Zobaczmy. Bo jest kamień. <laughs> Słuchajcie, kamień, ale bez żadnej instrukcji, bez niczego, ale zimny. Hmm, ale zimny. No słuchajcie, kamienia się nie spodziewałam. To jest kamień, o ile dobrze kojarzę, taki jak jest w tych, wiecie, role, ro, rollerach takich <laughs> do twarzy. Ja mam też taki ro, roller, ale nie używam go. Taki, wiecie, masażer. I to jest też kamień chyba do masażu mm, takiego, wiecie, tak o jakoś. I nie, nie wiem, właśnie nie wiem jak. Tutaj jest y, taka mała, to może gdzieś tam pod oczy, ale on jest zimny. O, ten teraz jest super. <laughs> No, także do masażu mm, twarzy on właśnie... Mm, ja nie pamiętam, jaki to jest kamień, ale właśnie on ma takie właściwości, że on jest cały czas zimny. I dobrze go też trzymać w lodówce, żeby był jeszcze bardziej zimny i... O, świetny. <laughs> Idealnie, słuchajcie, z czasem się trafiłam w otwieranie tego. E, Ale nie jestem zadowolona. Dzisiaj nie jestem zadowolona, wolałabym jakiś kosmetyk niż taki kamień, bo ja wiem, że ja tego nie będę używała, bo tak jak wam mówię, mam już taki roller i, i no jego też nie używam. Także tego też na pewno nie będę używała. Także tak. Dobra, nie wiem, czy wkładać to z powrotem właśnie, a włożę z powrotem, bo żeby mi nie powypadały te pudełka, wiecie, jeszcze pełne. Mhm. O, widzicie? I wszystko elegancko tak jak było jest. Nie muszę się bawić w puzzle. Dobra. <laughs> Także dzisiaj nieudane. Nie. Dzisiaj nie fajny. Nie, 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 nie. Po prostu nie, nie będę tego używała. Wiem, że nie będę tego używała. O tak teraz to jest przyjemnie sobie przyłożyć. O, no, <laughs> ale używała nie będę. I tak, słuchajcie, planuję sobie teraz e, usiąść i... E, nie, najpierw zadzwonię do mamy, a później sobie chcę mm, zrobić paznokcie u stóp, słuchajcie, bo już dawno nie robiłam, już tam, wiecie, mi podpryskiwał trochę ten lakier, także zedrę sobie to, co mam, bo mamy z, zawsze też kładę, tak jak na paznokcie, tylko że u rąk, tylko że u rąk proszę, jak mi się trzymają, z tym top coatem beznadziejnym, a zawsze tak jak kładę u rąk, że lakier i na to top coat do lampy, to tak samo robię na stopach. I słuchajcie, na stopach mi się trzyma, ho, ho, na rękach oczywiście jeden dzień. Yy, znaczy, no przez ten top coat, bo jakby był, ojej, czekajcie, soczewka <laughs> się odkleiła. Yy, jakby był dobry top coat, to na pewno by się trzymało dłużej. Ja, że mam beznadziejny ten top coat, no to trzyma się jeden dzień. Więc yy, na nogach sobie to zrobię, yy, właśnie na paznokciach u stóp. Tak, ściągnę sobie ten lakier, co mam teraz warstwę i położę sobie nową, no nową, no nowy lakier, po, no, no po prostu zrobię sobie paznokcie. <laughs> A słuchajcie, mam chwilę, bo mm, mimo że wy to oglądacie tam w inny dzień, o wam mówiłam, że nagrałam trochę wcześniej, e, mimo to, y, tak, a zrobię to, y, pomimo że jest środek tygodnia, to mam czas, bo y, słuchajcie, wyszedł nam niespodziewany urlop. W ogóle się go nie spodziewaliśmy, <laughs> naprawdę nikt się chyba nie spodziewał. Y, teraz w tym okresie, wiecie, w grudniu, w połowie praktycznie grudnia, y, <laughs> mamy urlop, bo nie ma pracy, bo słuchajcie, nie ma pracy, tylko z tym, że my jesteśmy też takim magazynem, że my nie wysyłamy do klienta. Y, My dostajemy rzeczy od producenta i od nas idą dopiero do magazynu, który wysyła do klienta już. No, także u nas nie ma znaczenia, wiecie, czy są zakupy duże, czy nie. U nas ma znaczenie to, ile tak naprawdę zamówi, wiecie, ten magazyn już docelowy, który wysyła do klienta, ile i ile producent wyśle. A nie wiem, co się stało, czy, czy jakieś, nie wiem, opóźnienie, czy producent nie wysłał, nawalił, czy dostawy nawaliły, czy co. W każdym razie nie ma pracy. Więc nie ma pracy, więc mm, piątek i poniedziałek mogliśmy sobie wziąć urlop, nie musieliśmy. I tam potrzebowali was sześć osób z dwudziestu pięciu czy siedmiu. sześć osób. Także gdzieś tam te sześć osób, które chciały, to idą, a, a my nie chcieliśmy, my chcieliśmy sobie wziąć, wybrać dwa dni urlopu. No, także tym sposobem mamy bardzo długi weekend, mamy cztery dni wolne. No, także tak, więc mm, niespodziewanie dzisiaj mam e, wcześniejszy piątek. <laughs> I, i tak, i nie muszę iść wcześniej spać, dlatego też wypiłam sobie kawę po pracy, żeby, wiecie, nie zasnąć yy, standardowo o dwudziestej trzydzieści albo dwudziestej pierwszej, <laughs> tylko żeby sobie posiedzieć dłużej. No i też później się do Was odezwę, nie muszę się, wiecie, się śpieszyć z tym vlogiem i tak dalej. Chociaż nie wiem, nie, nie, nie wiem, co mam y, później mam niby mówić i, i po co mam się odezwać, bo nic się nie będzie działo takiego poza tym, że sobie będę robiła teraz te paznokcie, ale to tego też wam nie będę nagrywać. No i, no, no i nie muszę, nie muszę się nigdzie dzisiaj z niczym śpieszyć. Mogę sobie normalnie, wiecie, posiedzieć dłużej. No, także tak. Jeśli chodzi o moją sprawę, to co wam ostatnio mówiłam, że próbuję coś załatwić i nie mogę, to wciąż nie mogę. Wciąż nic. No, także jeszcze może nad tą sprawą trochę posiedzę. Jeszcze popatrzę, po, popiszę i tak dalej. No. I tak. Więc na razie póki co uciekam robić paznokcie.
Kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but
Skończyłam rozmawiać z mamą, jest, słuchajcie, dwudziesta czterdzieści pięć. Ale my to tak dwie godziny to jest standard. Praktycznie zawsze. Ym, Także tak, Łukasz już poszedł e, się położyć spać, bo przysypiał tutaj na, na kanapie, więc mówię, idź się połóż normalnie spać, wyśpij się i wiecie, on nie pił kawy. <laughs> Ja piłam, więc ja się jeszcze trzymam. E, I zapomniałam, słuchajcie, przy całym ozdabianiu domu, że ja mam przecież kupione z Lidla e, Candy Floss, czyli te takie cukierkowe mm, laseczki. I zapomniałam o tym zupełnie, więc wsadźmy je sobie w takie, mam takie dwa szklane pojemniczki. I tak chciałam zrobić ozdobę też z tych właśnie laseczek. Myślałam o tym w kuchni, ja już jestem w piżamie. <laughs> Właśnie w kuchni. Zobaczmy. No, nie wiem, czy mnie pachnie. Znaczy one nie są, wiecie, kupione do jedzenia raczej, tylko właśnie do ozdoby. Tutaj każdy, każda jest osobno w folii, także fajnie. Bo wiecie, nie będą się kleić, nie będą się rozpuszczać. I mam dwa rodzaje. Jedne takie biało-czerwone, standardowe, a drugie, o, kicia w tle, na pufie, pod kwiatkiem. A drugie takie czerwono-biało-zielone. Ja byłam bardziej za tymi czerwonymi, standardowymi, ale oj, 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 oj. Ale Łukasz y, mówił, że lepiej będą takie pomieszane, więc wzięliśmy takie pomieszane. Zobaczmy, ile ich to jest. dwa, cztery, sześć, osiem. Ojejku, ciężko wychodzą. dziesięć i dwanaście. Czyli po dwanaście jest każdy. Dobra, czyli po sześć i po sześć. No to tak zróbmy. Ja nie pamiętam, słuchajcie, ile one kosztowały, bo je kupowałam już jakiś czas temu, ale one cały czas są w Lidlu, jakbyście chcieli. dwa, cztery, sześć tych czerwonych i dwa, pomieszam je, no tak, pomieszam je na pewno. cztery, I sześć tych kolorowych. I nie wiem, czy one będą <laughs> dobrze w tym wyglądały, ale tak sobie wymyśliłam, że po prostu tak i tak. Oj, ich to będzie za dużo chyba. Też. Hmm. O, złamała mi się. No, złamała mi się. <laughs> O matko. Dobra. Jakoś tak będą, słuchajcie. Hmm. No nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, nie miałam pomysłu na to. Ale tak o pojemniczkach może będą ok. Nie, nie wygląda to za dobrze. Ale nie mam innego też pojemniczka na to i nie mam innego pomysłu na to. Jeszcze, słuchajcie, nie mamy choinki, więc być może zawisną po prostu na choince. O, tak teraz na to wpadłam. <laughs> Także też jest dobry pomysł. Ta do góry nogami mi się obróciła. Też jest dobry pomysł, żeby je zawiesić na choince, a po choinkę będziemy jechali już tuż, tuż, już niedługo. Także, także spodziewajcie się choinki u nas też. A już dużo osób ma choinki. A tak jak Wam mówiłam, my jeszcze nie. Dla nas jeszcze nie wiem. Dziwnie to wygląda. <laughs> Dobra, takie dwie ozdoby będą. Takie dwie, o. Będzie to stało w parapecie, na parapecie w kuchni. Fajne, Kicia? Nie, ty jesteś folią zainteresowana, tak? Fajne. Podobają się, czy nie? Kicia, podobają czy nie? Nie. <laughs> No, więc na parapecie w kuchni razem z ciastkami. To Wam zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało.
We'll be warm, sitting.
I tak, słuchajcie, i tak. I tak, jeśli chodzi o kolczyki, to słuchajcie, nie wiem, nie mogę się przyzwyczaić, że mam takie duże kolczyki, ale, ale podobają mi się bardzo, no podobają mi się. Po prostu mi się podobają. Dajcie znać, czy Wam się podobają, czy może macie biżuterię z Tiffany i jak się nosi, bo to też jest ciekawe. Ale mam e, tą e, szmatkę taką do czyszczenia srebra, także myślę, że będzie dobrze, że się jakoś tam, wiecie, nie zniszczą szybko. No, a ja cały czas tak podkreślam, że o widzicie, tak jak tutaj jest, nie są tak bardzo widoczne, bo wiecie, że ja nie lubię takiego wow, żeby było widać, nie wiem, jakaś tam, nie wiem, czapka i napis Chanel, czy Gucci, czy coś tam. Nie lubię takich rzeczy. A tutaj jest napisane, że to jest Tiffany, ale naprawdę tego nie widać. To się trzeba y, przyjrzeć, a widać jest głównie, że są serduszka. I dlatego to mi się też podobało. I to jest taki klasyczny model i no i znajdziecie go na stronie Tiffany po prostu. Taki prezent ode mnie dla mnie. <laughs> Od siebie dla siebie.
Coś tu się dzieje dziwnego z moimi włosami. Wyciągnęłam też poduszkę moją czerwoną. Tutaj na kanapie leży taka jedna malutka poduszeczka. Ona, ona jest z Primarka w ogóle. Nie, nie z Primarka. Z Funciaka. I ona ma napis chill. <laughs> Ale kładę ją tą drugą stroną, żeby nie było widać. I jest czerwona, wiecie, tu czerwono, tam czerwono, tam czerwono, wszędzie czerwono. Także o to chodziło. Tam stanie choinka, słuchajcie. Tam. Tam, gdzie stoi y, drzewko, stanie choinka. Drzewko pójdzie tutaj, tutaj gdzie stoi palma. Tutaj pójdzie drzewko, a palma pójdzie tutaj. <laughs> Słuchajcie, w ten róg. Tam jest za fotelem stoliczek taki mały z Ikei biały. To on nie jest nasz, on tutaj już był. Ale my go nie używamy, bo do niczego nam tu nie pasuje, więc jest tak tam z tyłu schowany. I on będzie idealny właśnie na palmę, bo palma jest dosyć niska, więc jak stanie na tym stoliczku, to będzie tutaj ładnie tak wystawała, wiecie, nad y, fotelem i nad kanapą. Także tak to widzę. Bo inaczej tego nie widzę, bo inaczej, jeżeli ja tego wszystkiego nie poprzestawiam i nie przemebluję, to nie mamy miejsca na choinkę. No, a choinka zawsze co roku stoi właśnie tutaj i to jest jedyne miejsce na choinkę możliwe. Drapak jeszcze będzie musiał gdzieś wyjechać, bo tutaj zobaczcie, drapak będzie na pewno, o ten drapak będzie na pewno yy, przeszkadzał. Znaczy będzie po prostu cały zasłonięty choinką, bo no, bo, bo tak, bo wiem, bo po prostu co roku tu jest choinka, więc wiem, ile choinka tutaj zajmuje. Lampa też stąd poleci chyba. Chociaż może nie, bo lampa jest na pilota e, tego z Ikei. O, tutaj leży biały pilot. E, znaczy żarówka jest na pilota. Także, także lampa może zostanie, ale, e, ale ten na pewno e, drapak musi gdzieś wylecieć i właśnie na drapak nie ma miejsca. Drapak nie ma miejsca i nie mam pomysłu, gdzie on pójdzie, ale tak myślałam, że drapak może pójdzie tu. <laughs> Pokażę wam przemeblowanie całe. Drapak może pójdzie, no gdzie są te patyki? Drapak może pójdzie tu właśnie, gdzie te patyki, ale wtedy nie mam miejsca na patyki. <laughs> Słuchajcie, logistyka musi być. A wtedy patyki może pójdą tam, za stół, tak na środku. Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem. Coś pokombinujemy. O, Kici się spodobało jednak. Jednak ładne, tak? Tutaj to fifi, słuchajcie. Zgadnijcie, kto zjadł całe to fifi. Ja zjadłam te, z tego tylko jedno. Tak, Łukasz. Dwa całe prawie opakowania. Nie wiedziałam nawet, że tak lubi. <laughs> Chyba, on chyba też nie. Na tą folijkę polujesz, prawda? Na to. No nie wiem, z czego to jest. A, to jest coś, pan, pan coś jadł i otworzył i folijka tu została, tak? Folijka, ulubiony przedmiot. Oj, ulubiony przedmiot Kici. Dobra, uciekam, słuchajcie. Uciekam. Do zobaczenia jutro. Nie wiem, co jutro. Nie wiem, zaczynamy ten weekend i nie wiem co. No chciałabym po tą choinkę pojechać, więc może właśnie jutro po choinkę pojedziemy? Nie wiem, zobaczę, jak nam się ułożą plany. Także nie wiem, co jutro, ale na pewno do zobaczenia jutro. <laughs> Także trzymajcie się cieplutko. Pa!